Mas foi lá em Portugal.
Yeah, here.
Zaraz.
Herb poznajemy, prawda?
Tak.
Jana Pawła w 1994 roku.
Giovanni Paolo II.
700 lat po tym, jak zaczęło to funkcjonować jako sanktuarium. Uważa się, że pod koniec XIII wieku te kamienie tego domku świętego dotarły tu zostały złożone w tą małą kapliczkę i jest to początek sanktuarium. Więc w 1294 zostawili, to są jakieś cenne, oni mieli za to pewnie dziękować Matce Bożej i dlatego uznali, że trzeba to zostawić. Z takich ciekawostek to Chciałbym pokazać, że coś tu przeorganizowali, to potem muszę sobie zobaczyć, gdzie to jest przeniesione. To było takie zdjęcie trzech kosmonautów amerykańskich. Jeden z nich był w kosmosie z tym medalikiem Matki Bożej Loretańskiej, czyli tej właśnie patronki tych wszystkich awiacji. Przeciwległy koniec staniemy przy ołtarzu, to też będzie na nas patrzył. Czyli jakby tak troszkę on obraca głowę, kierując spojrzenie cały czas za nami. To jest ucieczka do Egiptu, prawda? I ten osiołeczek tam po środku widać.
No akurat mówiłam, musisz z boku stanąć, bo inaczej ty nie zobaczysz. Tu.
Oczywiście ciągle będą te tematy maryjne się pojawiać i tu mamy między innymi właśnie ten domek święty i Matka Boża z Dzieciątkiem, widać? To właśnie przenoszony przez anioły, tak. Tak jak ta tradycja głosi. Ale piękna ta sztukateria, niesamowicie koronkowa. To jest tak zrobione, proszę Państwa, iluzjonistycznie troszkę też, żeby nam żyło, żeby to wydawało się dużo bardziej przestrzenne, bo jest to de facto płaskorzeźba, ale jak patrzymy na te różne takie wystające jakieś tam ręce, stopy, czy jakieś tam trąbki, czy kwiaty, czy inne rzeczy, no to odnosimy wrażenie, że ta rzeźba jest tak naprawdę dużo bardziej przestrzenna niż... Proszę Państwa, to jest za dużo mówię, bo tam jest Najświętszego Sakramentu i tak jest przyjęte, że raczej tu cicho. To jest właśnie ta kapliczka słowiańska. Widzimy tam na lewo i prawo od Matki Bożej tych dwóch patronów słowiańszczyzny, czyli Cyryla i Metodego. Oni są związani z Ochrydą, między innymi z Wyszehradem. To są te miejsca, gdzie oni tam pracowali. Mówiłem już Państwu, że jest kapliczka loretańska. Mamy tutaj ten domek niesiony przez anioły, tak? Bardzo ładnie widać. Poniżej jest ta sala z tą żółtą kopułą, widać, że jakaś uroczystość się odbywa. Lotnicy niosą tę czarną koszulkę Matki Bożej Loretańskiej. No i na dole jest cała ta historia. On jako jedyny z tego korpusu dyplomatycznego nie opuścił Warszawy, bo miał jakieś głębokie przekonanie, że nie ma takiej potrzeby, że nic się nie stanie, że Sowieci do Warszawy nie wejdą. Natomiast wszyscy inni uciekli. No widać tych czerwonoarmiejców, widać jakąś tam walkę. Tam na górze w lewym rogu.
Doskonale dobrane i kolorystycznie, i te właśnie białe takie jakby to strumienie właśnie spływającej wody, świetnie dobrane, wręcz widzi się, jak ta woda tam z tej miski się leje.
Siedziała pani Basia. No, po drugiej stronie. No.
No tak jest, no.
Szymański. Niby fajnie, ale jednak jak kogoś
A Marysia nie pojechała jednak.
tylko jedną wkładeczkę wziąć i to zapalić. Żeby zapalić na mądrze pamiętam.
Jak się wreszcie Ruscy, jak się ten pakt Ribbentrop-Mołotow wyczerpał i jak się Ruscy dogadali z aliantami, że będą razem walczyć z Niemcami, to po 40 roku, jak Rosjanie zostali zaatakowani przez Niemcy, to postanowiono, że no, można by coś z tymi żołnierzami zrobić, prawda? Że można by ich użyć, bo każdy żołnierz na wagę złota, więc wyprowadzono te wojska.
Się kuje.
Bo tam jest zwykła napisali tak, że Matce Bożej w podzięce za opiekę z siostrą to jest gdzie indziej. Około 1080 krzyży. Tak samo zresztą podobnie jak na Monte Cassino, nieco ponad 1000 tych krzyży się znajduje. Proszę Państwa, chwila refleksji, chwila na zdjęcia. Jest. No i ten opłateczek. Zwróćcie Państwo uwagę, że są otworki, bo jak się już ta hostia zamieniła w ten mięsień, to ci mnisi mamy wątpliwości. To jest normalne i naturalne, że mamy te wątpliwości. Myślę, że Pan Bóg się temu nie dziwi, bo jakby chciał, żebyśmy tych wątpliwości nie mieli, to jakoś inaczej by to wszystko skonstruował i inaczej by to wszystko poukładał. A teraz chodźmy już, zobaczymy, jak to wygląda. Tak.
Spirito Santo nel seno della Vergine Maria.
Idź, Wojteczku.
Cuore di Gesù, sostanzialmente unito al Verbo di Dio. Cuore di Gesù, Maestà infinita. Cuore di Gesù, Tempio Santo di Dio. Cuore di Gesù, Tabernacolo dell'Altissimo. Cuore di Gesù, casa di Dio e porta del cielo. Cuore di Gesù, fornace ardente di amore.